Witajcie, ja nazywam się Dorota Kacprzak i dzisiaj w Hello Zdrowie porozmawiamy z Adrianną Sobol. Adrianna jest psychoonkologiem, psychotraumatologiem, wykładowcą na Uniwersytecie Medycznym i członkinią zarządu Fundacji Onko Cafe. Adrianna, jesteś współautorką takiej publikacji, to jest Krótka Instrukcja Obsługi Raka Piersi. Powiedz mi, czy to jest przeznaczone tylko dla kobiet z nowotworem, czy również dla osób, które są blisko ludzi z nowotworami?
Jestem bardzo dumna z tej publikacji, tej współpracy przy tym, myślę, że bardzo ważnym narzędziu. To jest taki przewodnik nie tylko dla kobiet, które zmagają się z chorobą raka piersi, dla lekarzy, ale przede wszystkim także dla opiekunów, dla osób towarzyszących. Ja bym chciała tutaj bardzo zaznaczyć ten temat, bo rzeczywiście te osoby, które są blisko, no, rodzina, osoby znajomi, bliscy, pełnią bardzo ważną rolę w całym przebiegu choroby, a w szczególności takiej choroby jak rak piersi, bo tu jest bardzo wiele wątków, wiele różnych składowych. To jest operacja, rekonstrukcja, temat chemioterapii, radioterapii, wiele kwestii związanych również z kobiecością, aspektów emocjonalnych, dietetycznych, rehabilitacyjnych, więc to jest tak bardzo szeroki temat, w którym łatwo jest się zagubić, więc ta krótka instrukcja obsługi tak naprawdę przeprowadza nie tylko pacjentkę, ale osoby towarzyszące w tej chorobie, no, krok po kroku.